Proszę, oto kolejny um, odcinek drogi powiatowej e, powiatu kamiennogórskiego i wałbrzyskiego na spółkę, że tak powiem. Droga ta łączy dwa powiaty oraz wsie Pustelnik i Domanów e, ze wsią Gostków. E, Droga skraca dystans do Wałbrzycha na przykład mieszkańcom Domanowa o jakieś dziesięć kilometrów w jedną stronę. Czyli dojeżdżając do pracy do Wałbrzycha, codziennie mieszkańcy muszą pokonywać dystans dwudziestu kilometrów więcej niż gdyby ta droga była po prostu przejezdna. Nie mówimy tutaj o, żeby była, żeby była zwyczajnie przejezdna, nie mówimy tutaj o super asfaltowym, asfaltowej nawierzchni. Natomiast tutaj nawet prędkość czterdzieści kilometrów na godzinę jest po prostu prędkością zabójczą dla każdego auta osobowego. Nie wiem, czy ciągnik rolniczy, proszę, nie miałby problemów z pokonania, pokonaniem takiej trasy. Z tego co wiem, to dopiero po interwencji radia powiat wałbrzyski zdecydował się odwiedzić drogę, oczywiście autem terenowym, służbowym. Natomiast ja zachęcam władze do odwiedzenia tej urokliwej drogi i przejechania się nią swoim prywatnym autem z prędkością czterdzieści kilometrów na godzinę i ocenienie swoich wrażeń po tej podróży oraz zniszczeń, jakie powstały w samochodzie, bo tego nie da się uniknąć. Na pewno władze nic nie robią, nie interesują się tym. Na kolejne pisma skierowane <laughs> do starostwa jednego lub drugiego odpisują, że nie mają niestety funduszy lub też droga po prostu jest mało uczęszczana. No, przepraszam bardzo starostów, ale tą drogą po prostu nie da się jeździć. Po prostu e, nikt nie decyduje się na to, bo to wiąże się po prostu ze stratami finansowymi, niszczeniem swojego samochodu i po prostu się to nie opłaca. Dodam jeszcze, że droga jest po prostu alternatywą dla drogi krajowej numer pięć. Mieliśmy już sytuację, że była na przykład awaria, powódź, zerwanie mostka e, na drodze krajowej numer pięć i tutaj e, kierowane były wszystkie auta. Albo przez nawigację, albo po prostu przez mieszkańców. E, Zdarzało mi się spotkać tu na drodze po prostu rejestracje zagraniczne oraz z innych regionów Polski. Po prostu kierowcy łapali się za głowę, bo to, co tutaj widzimy, to jest po prostu obraz nędzy, rozpaczy, nieudolności władz albo um, lenistwa. Proszę. Tak wygląda właśnie droga. I według powiatu jest tutaj, nie wiem, wszystko chyba w porządku. <laughs> Proszę. Także zachęcam władzę do przejażdżki, prywatne auta, osobowe, nie czołgi, czterdzieści na godzinę i czekamy na relacje. Dziękuję.